Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Idziemy w zasadzie do kur. Widzę, że już są otworzone. Już są wypuszczone. Ale ja ich nie wypuszczałem. Także na pewno moja mama wypuściła. A chciałem wam nagrać filmik z wypuszczania i ogólnie, ale no niestety. Więc tego już nie nagramy. Ale dzisiaj mamy sobotę, także... Ojej, co tam? Także ponagrywam dla was różne fajne rzeczy. Oczywiście teraz nakarmię kota sobie zaraz. Ciężko mi zawsze jedną ręką coś robić. I co? Wypuścimy sobie może seramy. A jeżeli chcecie... Jeżeli... O Jezu, muszę tutaj wejść. Dobra, wypuśćmy sobie seramy. Siedzą tam z tyłu. Nilson, wyjdź. Pies mi tutaj wchodzi. Dobra. Także seramy są wypuszczone. Jest bardzo ciepło dzisiaj. Dlatego wykorzystuję tą sytuację, bo jest naprawdę bardzo ciepło. I tutaj widzę w ogóle jakieś dużo piór. Jakby jakaś kura gubiła. No tutaj pełno piór jest. Ale o, tam są brachmy. Wydaje mi się, że ten kogut ją tam dziobie, czy jakoś tam, nie wiem. I o, w końcu ten dywanik mi się wysuszy, bo cały czas padało. Więc tyle dobrego. Zobaczymy, co tu jeszcze. Jedno jajko od silki już mamy. To bardzo dobrze. I wezmę je od razu. O, weźmiemy je. Oj, ty brudna jesteś zawsze, nie? Ty zawsze jesteś taka brudna. No dobra. U silek bym musiał skosić trawę, bo tak jak mówię, cały czas padało i nawet nie mogłem skosić trawy, a już jest naprawdę długa. Jest już brzydki ten wybieg. Tyle nie była koszona. Tutaj mają skoszoną ładnie trawkę, więc one są gotowe do wyjścia. Ja oczywiście biorę jeszcze marker, bo markerem zaznaczam zawsze, z którego dnia jest jajko, żeby po prostu wiedzieć, że No, że ile może to jajko leżeć, zanim inkubuje, nie? Więc dlatego, więc widzę się z wami za chwileczkę. Więc moi drodzy, zmieniłem żwirek w kuwecie, bo już był brudny. I tutaj skosiłem też z przodu trochę, więc seramy są otworzone. Otwarte są seramy, nie otworzone jest. Ale nie chcą wyjść po prostu. U silek trawka jest skoszona. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli chcielibyście, znaczy w ostatnim vlogu mówiłem, jeżeli chcielibyście zakupić jaja od silek, od tych silek skrzyżowane szara z kogutem i biała z kogutem, więc ciekawe kolory. To oczywiście wejdźcie na OLX-a, wpiszcie jaja lęgowe silki i będzie ogłoszenie właśnie z takimi silkami, jak widzicie. I jeżeli chcielibyście zapisy na wiosnę zrobić i wstępną wpłatę, to oczywiście zapraszam, bo naprawdę już mało jest terminów na wiosnę 2020. Także jeżeli myślicie, że uda wam się tam, nie wiem, na styczeń, luty zadzwonicie i uda wam się na marzec, kwiecień, to no niestety, ale tak nie będzie, bo mam tylko dwie kurki, ale będzie chyba więcej jeszcze w tym roku. Więc rezerwujcie na OLX-ie i co mogę więcej powiedzieć. Tam jeszcze tą piaskownicę muszę wyczyścić, bo porosły tam jakieś chwasty. Tutaj bym musiał u tych dzisiaj sprzątnąć, bo też rozwalają tego ziarna pełno. A tak to w zasadzie co? Widzimy się jutro chyba. O Jezu, co ja gadam? Jakie jutro? Widzimy się <laughs> dzisiaj, ale przy zbieraniu jajek, także zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Więc widzimy się później. Także moi drodzy, witam was już wieczorem. Oczywiście pozbieramy sobie jajka, weźmiemy wytłaczanki, ale przed tym przeniesiemy sobie jajeczka tutaj. O Jezu, gaszę to światło i zapalam. Bierzemy trzy wytłaczanki, zobaczymy, jak to będzie z tymi jajkami. Więc pójdziemy sobie.
Zobaczyć. Kurki zawsze jak przychodzę, to wychodzą. Nie chcą, żebym chyba je zamknął na noc, ale nie wiem. Także zawsze je zamykam później po zebraniu jajek, bo one wychodzą po prostu. Dobra. Także zaczynamy. Coś mi się wydaje, że jajek będzie dużo. Wyjmiemy sobie wytłaczankę. Dobra, mamy tutaj. I zaczynamy i mamy 9 jajek na start. W jednym gnieździe. Dobra. Oj, chyba dużo tych jajek będzie. Dobra, więc mamy 9 jajek. Tutaj mamy 4. Dobra, muszę wyjąć sobie tylko. Dobra. 13. Tutaj mamy 2. 15. Tutaj mamy 1. 16. Tutaj jest jajek 5. Dobra. Jeszcze 2. Także 21. I co jest pod tą kurą, zaraz się okaże. A pod tą kurą mamy 6 jajek, co daje nam 27 jajek. Jest to duży wynik. 27 jajek, największy dotychczas. Więc moi drodzy, 10, 27. Ładny wynik. Naprawdę ładny wynik. Dobra. To tak, tutaj. Tutaj. I idziemy zamknąć kury ozdobne. No Jezu, przyczepiło się. Także idziemy tutaj do kurek. Pierw muszę te zamknąć, bo były wypuszczone dzisiaj, ale i tak nie wyszły. No się bały na pewno. Albo zimno im było, chociaż było ciepło dzisiaj. Także sobie tam siedzi. My zamykamy. O. Ładnie jest zamknięte. Brachmy sobie śpią. O Jezu, nawet nie widać. Dobra, widać. Także brachmy sobie śpią. Zamknięte. Jeszcze silki zamkniemy. I będzie dobrze. Dobra. Silki zamknięte.
I wejdziemy jeszcze sobie tutaj do nich. Do środka. Zobaczyć, co u nich się dzieje. Tylko jeszcze musimy podłączyć prąd. Znaczy, o, lampę. Ty, no nie. Nie leżcie mi w gnieździe. Kurki. No. Idźcie poza gniazdo. Także tak to wygląda. Te chyba dobrze mają paszę. Tylko wodę muszę im wymienić. Dobra. Więc jeszcze tylko woda. I są, wszystkie są. I możemy kończyć vloga. Więc moi drodzy, jak zawsze zapraszam was do subskrypcji kanału, łapce w górze, miłym komentarzu i widzimy się w następnym filmie. Cześć!